Dzień dobry, nazywam się Ewa Kosowska-Korniak i zostałam przez sąd wyznaczona do przeprowadzenia mediacji w Państwa sprawie. Chciałabym na początek opowiedzieć kilka zdań o tym, czym jest mediacja. Mediacja to jest rozmowa, którą pomogę Państwu poprowadzić w taki sposób, aby zbudować między Wami zrozumienie, aby pomóc Wam w wspólnym szukaniu rozwiązań i zawarciu porozumienia. Na początek opowiem Państwu kilka zdań na temat zasad mediacji. Dobrowolność. Mediacja jest procesem dobrowolnym, co oznacza dobrą wolę obu stron. I ja tą dobrą wolę u Państwa dostrzegam, ponieważ jesteście Państwo na naszym spotkaniu. Przyszliście z nastawieniem takim, aby się porozumieć. Kolejna zasada mediacji to poufność. Mediacje są procesem poufnym. Żadna kwestia, o której będziemy rozmawiać dzisiaj podczas naszego spotkania, nie zostanie ujawniona na zewnątrz. Do poufności jestem zobowiązana ja jako mediator i Państwo jako uczestnicy mediacji. Chciałabym Państwu także podkreślić to, że nie mogę być przez sąd słuchana jako świadek w procesie sądowym, chyba że Państwo obydwoje zgodnie zawnioskujecie o przesłuchanie mnie jako świadka. Ostatnia kwestia, którą chciałabym poruszyć, to kwestia notatek, które będziemy sporządzać podczas spotkania mediacyjnego. Zarówno ja, jak i Państwo macie prawo do zapisywania pewnych kwestii, natomiast po zakończonej mediacji te notatki po prostu wspólnie zniszczymy. Chciałabym również powiedzieć Państwu kilka zdań na temat mojej roli w mediacji. Bezstronność i neutralność to dwie ważne zasady pracy mediatora. Jestem osobą bezstronną, to znaczy nie sprzyjam nikomu z Państwa, nie będę Państwa oceniać, nie będę Państwa rozstrzygać Państwa problemów, nie będę Państwu doradzać, konsultować. Jestem po prostu od tego, żeby Państwa wysłuchać i pomóc Państwu zbudować zrozumienie. Jestem neutralna wobec przedmiotu sporu. To jest Wasz konflikt i ja Wam tylko pomogę w jego rozwiązaniu. Kolejna kwestia, którą chciałabym poruszyć, to atmosfera naszych rozmów. Chciałabym prosić, zaproponować, abyśmy rozmawiali w atmosferze wzajemnego szacunku, zwracając się do siebie po imieniu, mówiąc do siebie, a nie o sobie, abyśmy sobie nie przerywali, żeby Państwo sobie nie przerywali, żeby każdy z Państwa mógł spokojnie się wypowiedzieć do końca. Ja będę czuwać nad tym, żeby każde z Was dostało tyle samo czasu i żeby mogło się swobodnie wypowiedzieć. Mediacja jest procesem nieformalnym, dzięki czemu w mediacji możemy powiedzieć sobie znacznie więcej niż na sali sądowej, niż czasami w życiu. Sądzę, że Podczas mediacji możemy śmiało mówić o swoich uczuciach, emocjach, które gdzieś nam zalegają, o różnych niewyjaśnionych sprawach, które Państwa blokują przed dojściem do porozumienia. Tu jest przestrzeń na to, żeby mówić o swoich uczuciach. Chciałabym prosić, abyście Państwo mówili o swoich uczuciach, używając komunikatu ja, mówiąc ja czuję, bez atakowania drugiej strony, bez mówienia ty jesteś taki, taka. Mówcie po prostu o tym, co czujecie. Chciałabym również dodać, że może się zdarzyć podczas naszego procesu mediacyjnego, że zajdzie potrzeba spotkań indywidualnych. Wtedy takie spotkania Państwu zaproponuję i spotkam się na osobności z każdym z Was. Chciałabym podkreślić, że na tych spotkaniach indywidualnych również obowiązuje zasada poufności. Wspólnie uzgodnimy po zakończonym spotkaniu, jakie kwestie będę mogła powtórzyć, jakie propozycje tak naprawdę rozwiązań będę mogła powtórzyć drugiej stronie. Zapewniam Państwa również o tym, że nie spotkam się indywidualnie z jednym z Was bez wiedzy drugiej strony. Co jeszcze chciałabym podkreślić? Celem mediacji jest wspólne szukanie rozwiązań. Chciałabym poznać Państwa propozycje, chciałabym pomóc Państwu znaleźć takie rozwiązanie, które będzie dobre dla Pani, dla Pana. Jeżeli nam się uda te wspólne rozwiązania znaleźć, a wierzę, że tak, to spiszemy je w formie ugody. Taka ugoda, którą pomogę Państwu sporządzić, zapisać Państwa propozycje, taka ugoda zostanie przeze mnie wysłana do sądu celem zatwierdzenia. I chciałabym bardzo mocno podkreślić to, że ugoda sądowa po zatwierdzeniu ma moc wyroku sądowego. Ostatnia kwestia, którą powinniśmy dzisiaj, nim rozpoczniemy mediację, omówić, to kwestia płatności za mediację. Zgodnie z rozporządzeniem Ministra Sprawiedliwości strony ponoszą koszty mediacji i te stawki, które należy uiścić, są określone w rozporządzeniu Ministra Sprawiedliwości i zostały one określone następująco. W sprawach niematerialnych, a mediacja okołorozwodowa taką kwestią, taką sprawą niematerialną jest. Stawka wynosi 150 zł za pierwsze spotkanie, 100 zł za każde kolejne, łącznie 450 zł maksymalnie, ale do tego, do każdego spotkania mediator dolicza kwotę 70 zł za wynajem pomieszczenia i jednorazowo kwotę 30 zł takich kosztów administracyjnych. Jeżeli mediator jest VAT-owcem, a ja jestem płatnikiem podatku VAT, dolicza do tej kwoty podatek VAT. Koszty mediacji strony ponoszą po połowie. Każdy z Państwa otrzyma paragon i uiści swoją część. Gdyby mediacja dotyczyła kwestii materialnych, wówczas stawka to jest 1% wartości przedmiotu sporu, nie mniej niż 150 zł i nie więcej niż 2000 zł. Czy to wszystko, co powiedziałam, jest dla Państwa zrozumiałe?
Jeśli tak, to chciałabym zaproponować przejście do mediacji, ale chciałabym zapytać, czy Państwo się zgadzacie na te wszystkie zasady, o których powiedziałam przed chwilką. Jeśli tak, to w tym momencie zawarliśmy kontrakt i przystępujemy do mediacji.